Myślę, że absolutnie najważniejszym pierwszym krokiem to jest głębsza integracja wewnętrzna nasza w Europie, dlatego że my mamy mnóstwo możliwości i siły, których bez żadnej konieczności zmieniania jakichkolwiek traktatów możemy po prostu więcej wycisnąć z tego, co już ta Unia zbudowała. Nie musimy do tego tworzyć żadnego wspólnego państwa, natomiast możemy lepiej zintegrować współpracę naszych przemysłów w zbrojeniowym sektorze, to jest bardzo istotne. Możemy lepiej zadbać o konkurencyjność naszych firm. To jest decyzja przed nami, czy powinniśmy budować jeszcze większe firmy, które powinny konkurować właśnie z tymi globalnymi graczami z Azji czy ze Stanów Zjednoczonych. Ale pierwsza rzecz to jest głębsza współpraca. Tu mamy mnóstwo niewykorzystanego też potencjału na linii północ-południe i wschód-zachód. Pamiętajmy, że Europa to jest 27 krajów w Unii, plus jeszcze niektóre kraje poza Unią, z którymi bardzo jesteśmy związani, jak chociażby ta Szwajcaria, w której dzisiaj rozmawiamy, w której jesteśmy. Drugim krokiem, moim zdaniem, to jest takie balansowanie, czyli absolutnie się zgadzam z przewodniczącą von der Leyen, że Indie są nieodkrytym ciągle takim wektorem, bo to jest jedyna alternatywa dla wielkiego chińskiego rynku, który, i tu musimy uważać, nie mamy jednej polityki wobec Chin, ale na pewno nie chcemy zrywać więzi z Chinami. Czyli balansujemy między Amerykanami, którzy dla nas są i będą bardzo ważni, nie tylko ze względu na bezpieczeństwo. Powiedzmy sobie też szczerze, Europa, jeżeli chodzi o militarne bezpieczeństwo, nadal zależy od Amerykanów i tak jeszcze będzie przez jakiś czas, póki nie zintegrujemy właśnie się wewnętrznie, czyli te chociażby przemysły zbrojeniowe europejskie nie będą więcej produkowały i nie będą lepiej współpracowały. Natomiast Stany Zjednoczone dominują też chociażby w sektorze nowych technologii. I wydaje mi się, że tutaj nie ma wątpliwości, gdzie jest tutaj nam bliżej. No my jednak wolimy rozbudowywać wspólne projekty z Amerykanami, pod warunkiem oczywiście, że ta Europa zostanie troszkę podciągnięta w górę, że my będziemy się wymieniali technologiami, że też Amerykanie zrozumieją, że to partnerstwo im się opłaca. Ja mówię też o czystym biznesie. Natomiast Chiny to jest pewnego rodzaju niepokój, który czujemy w tym obszarze nowych technologii. Więc tu bym była ostrożna. Natomiast jednocześnie ze względu na skalę rynku chińskiego, fantastyczny potencjał chociażby dla przemysłu spożywczego europejskiego, dla rolnictwa. My byśmy bardzo chcieli sprzedawać więcej do Chin, tylko pamiętajmy jeszcze, z czym Europa ma problem. Jako całość Unia Europejska ma deficyt z Chinami trzykrotny, więc my musimy przede wszystkim dążyć do wyrównania tego, a z Chińczykami się bardzo trudno o tym rozmawia. Polska ma deficyt trzynastokrotny z Chinami, więc póki nie będzie po stronie chińskiej też otwartości, żeby jakoś trochę zmniejszyć tę nierównowagę, to też będą to trudne bardzo rozmowy. Zwłaszcza że z punktu widzenia strategii Chiny to jest wielka potęga i musimy też o tym pamiętać, że Chiny mają znowu swoje interesy i swoje patrzenie na świat.